Said this is driving me insane. I'm loving you, baby. Yeah, yeah. Is this destiny that's come to me?
To zawsze jest jakaś siła, której nie znamy. Być może w przyszłym latach coś się objawi takiego, czemu nie sprostamy. No, póki co udaje nam się to przez tyle lat. Ostatnie lata rzeczywiście trudne, związane z pandemią ograniczenia spowodowały, że musieliśmy znacznie obciąć festiwal. No i w tym roku również. No ale żyjemy już nadzieją, że 30. jubileuszowy odbędzie się normalnie.
You're becoming my obsession. Now the trouble is starting in my mind. Are you the one? Over drinking and thinking all the time. What is going on? What's going on? Everywhere.
Atmosfera jest super w ogóle, to nie ma bez zastrzeżeń, nie? No, także jesteśmy zawsze zadowoleni.
Mamy trójkę dzieci i życie nas trochę wzięło w swoje szpony. Nie było czasu na wszystko, co człowiek by chciał w życiu robić. A jak dzieci podrosły, to można w końcu pożyć.
Insane, I'm loving you, baby. Yeah, yeah. Is it
Bardzo fajno, bardzo super. Pierwszy raz jesteśmy bardzo zadowoleni z tego festiwalu i wiemy, że ten festiwal co roku idzie, tak? I będziemy jeździć co roku.
insane? I'm loving you, baby. Yeah. Oh, is this destiny that's come to me or just my?
To już jest nasza choroba. <laughs> To już jest nieuleczalna choroba, co roku jesteśmy.
Why you wanna play? Is it all inside my head? This feeling.